Ekonomicznego. Witamy pana profesora. I jako drugi wystąpi pan profesor Marek Rocki, wystąpienie pod tytułem Wirtualizacja uczelni. Bardzo proszę.
Wystąpienie mojego przedmówcy dotyczyło w pewnym sensie stanu bieżącego i przyszłości. Natomiast moje, tak się składa, będzie dotyczyło po części przeszłości. Zastanawiając się nad tym, czym jest wirtualizacja uczelni, pomyślałem, że dobrze byłoby sięgnąć do słownika. I interesujące jest to, że wirtualny oznacza nierzeczywisty de facto, ale z drugiej strony polskie uczelnie wyższe działają w tak zmieniającym się otoczeniu, bo mimo tego, że pozornie ustawa z 90 roku trwała wiele lat, to jednak była wielokrotnie nowelizowana i zmieniały się przepisy wykonawcze, co można powiedzieć spowodowało, iż przestrzeń, w jakiej działały uczelnie wyższe, była wirtualna. I stąd myślę, że uczelnie, dostosowując się do warunków, które stwarzały przepisy zewnętrzne, musiały myśleć o innych formach działania. Pokażę teraz... A, przepraszam, to muszę cofnąć. Dostosowanie się do wymagań rynku z jednej strony związane było z poszukiwaniem jak najbardziej efektywnych form współpracy ze studentami. Stąd komputeryzowanie obiegu dokumentów i po części wirtualizacja obsługi. Na tym tle powstała inicjatywa zmiany legitymacji studenckiej, która sformalizowana jest w nowej ustawie. Na ten temat jeszcze pozwolę sobie wygłosić swój komentarz nieco dalej. Z drugiej strony następowała wirtualizacja kontaktu nauczycieli akademickich ze studentami. To już słyszeliśmy, elektroniczne konsultacje, nauczanie przez e-learning. Ta wirtualizacja dokumentów z jednej strony potencjalnie oznacza szybszą czy efektywniejszą obsługę studentów. Teoretycznie możliwe jest automatyczne, czyli na życzenie studenta formułowanie, generowanie pewnych dokumentów, takich jak zaświadczenia o byciu studentem konieczne dla banków czy dla instytucji wojskowych. W pewnym sensie ta możliwość jest teoretyczna, dlatego że zgodnie z polskimi przepisami i obyczajami różnych urzędów konieczna jest pieczęć i podpis dziekana, co oznacza, że ta wirtualizacja czy elektronizacja obiegu dokumentów Tylko po części jest realnie możliwa, bo trzeba jednak odebrać to zaświadczenie i dostarczyć w inne miejsce. Z tego samego powodu, tak myślę, pozorne są sukcesy związane z nową tą elektroniczną legitymacją studencką, dlatego że jeśli mają być na niej zapisane dane dotyczące studenta, to znaczy, że muszą być one wtórnikiem czegoś, co jest w systemie elektronicznym uczelni. A wtórnik w ręku studenta moim zdaniem jest niebezpieczny. Inna sprawa, że jeśli ta legitymacja ma być skutecznym narzędziem wykorzystywanym w uczelni, to na przykład trzeba by wyposażyć drzwi do akademików w czytniki kart magnetycznych, co oznacza poważne inwestycje. Jeśli miałyby być te karty formą kontrolowania dostępu studentów do sieci komputerowej, no to trzeba by wyposażyć komputery na uczelni w czytniki kart. Tańsze, efektywniejsze wydaje się być po prostu kontrolowanie tego dostępu przez system haseł. No i bezpośrednim dowodem na to, że otoczenie nie jest wirtualne dla tych legitymacji, jest to, że te legitymacje mają być aktualizowane przez naklejanie hologramów, a więc będą miały te legitymacje elektroniczne całkiem niewirtualny atrybut. I teraz właśnie kilka przykładów związanych z historią. Opowiem o tych przykładach drogą studenta przez studia. To jest formalnie rzecz biorąc podanie o przyjęcie na studia w Szkole Głównej Handlowej. Ta strona, która służyła do tego, aby podać nazwisko. Zwrócę Państwu uwagę na to, że w górnej części jest wskazane, że dotyczyło to kandydata, który deklarował na egzaminie wstępnym geografię, bo ci, którzy deklarowali historię, wypełniali arkusz inny, co nieco przyspieszało obieg dokumentacji. Na odwrocie było miejsce napisania adresu, takiego, który wykorzystywany był do korespondencji. To, że to było czytane przez urządzenie optyczne, pozwalało na szybsze założenie stosownych baz danych. Jak już ktoś zostawał studentem SGH, to do tej pory zresztą to jest wypełniane, wypełniał kartę preferencji. Studenci SGH wszyscy obowiązkowo wybierają wykłady wykładowców. Na pierwszych semestrach nie wybierają wykładów, ale muszą wskazać wykładowców i stąd karty preferencji, w których studenci wyrażali swoją wolę studiowania u konkretnych osób. Najczęściej bywało tak, że nie do końca te życzenia studentów były wypełniane, stąd w ciągu dwóch pierwszych tygodni semestru mogli złożyć, składają też do tej pory podania o przeniesienie. Też urządzenie optyczne pomagało w obiegu tych informacji. Studenci starszych semestrów powyżej trzeciego składali co semestr deklarację semestralną. Ona kiedyś wyglądała tak, teraz przestała istnieć, dlatego że robią to przez internet. Podobnie od tego roku nie ma już podań o przyjęcie na studia w formie papierowej. Wszystko jest poprzez internet.
Po semestrze oczywiście przychodzi sesja. To jest akurat przykład egzaminu wstępnego ze studiów zaocznych. Strona pozwalająca na identyfikację studenta, a tak wygląda strona z odpowiedziami na pytania. To był taki test egzaminacyjny 100 pytań w 100 minut, realizowany na studiach zaocznych w SGH. Na studiach dziennych pytań sformułowanych przez internet albo przez czytanych przez urządzenia optyczne nie jest tak wiele. Najdalej idący jest egzamin ekonometrii, który jest jednego dnia o jednej godzinie dla prawie całej uczelni. Studenci wypełniają coś, co nazywają totolotkiem, bo wyniki czasami też są zbliżone tam. Po egzaminach oczywiście przychodzi wypełnienie protokołów. Protokoły w SGH wyglądają właśnie w ten sposób, ale istnieje też możliwość wypełniania protokołów bezpośrednio przez internet. To jest powiększony fragment tego protokołu. Jak widać, identyfikacja protokołu nie jest elektroniczna, tylko całkiem fizycznie jest wpisane, tak żeby można było zidentyfikować wykładowcę i wykład. Ta część wzdłuż tej kratkowanej czarnej linii jest odrywana i oddawana do urządzenia optycznego, natomiast ta pozostała część ląduje w archiwach dziekanatu, tak aby istniał wtórnik papierowy zapisów elektronicznych. Warto tutaj dodać, że zgodnie z naszym obiegiem dokumentów na uczelni zlikwidowaliśmy karty egzaminacyjne i obieg dokumentów był taki, że po egzaminie jedyny kontakt czy metoda przekazywania informacji o ocenach studentów jest właśnie poprzez protokoły egzaminacyjne. Na podstawie protokołów egzaminacyjnych sporządzane są karty egzaminacyjne, a jest to związane z tym, że studenci w SGH wszyscy, nie odwrotnie, żaden ze studentów SGH nie jest w grupach studenckich, nie istnieją grupy studenckie, wobec tego ciężko byłoby czytać kartę egzaminacyjną, bo kolejność przedmiotów byłaby dowolna. W związku z tym karty egzaminacyjne są wtórnikiem egzaminów, protokołów egzaminacyjnych. Obowiązkiem nauczyciela jest dostarczyć do dziekanatu informacje o wynikach egzaminu. To jest gromadzone w bazie danych i na tej podstawie drukowane są karty stanu zaliczeń, które lądują w teczkach studenckich. Po zajęciach następuje moment oceny nauczyciela przez studentów. To jest ankieta w formie przedostatniej, bo wcześniej było jeszcze kilka innych ankiet. Mówię, że to jest przedostatnia, dlatego że już w ostatnich semestrach ankiety były przeprowadzane przez internet.
I problemem było to, iż ankietę taką fizyczną, ankietę dostarczał na salę razem z ołówkami, studenci to wypełniali, było zbierane, natomiast jeśli taka ankieta jest w internecie, to trzeba jakimś narzędziem skłonić studentów do tego, aby wsiedli do klawiatury. Uzyskaliśmy ponad 300 biletów z Multikina i zostały one rozlosowane wśród tych, którzy wypełnili ankietę. Skutkiem tych ankiet, jednym ze skutków tych ankiet są oceny wykładowców. Tutaj pozwoliłem sobie swoją własną, znaczy moją ocenę pokazać, jak to wygląda. Jak widać, jest to dosyć rozbudowane, kilkanaście pytań, na które studenci formułowali odpowiedzi. Średnie są powyciągane. Można to porównywać pomiędzy wykładami jednotematycznymi, można porównywać pomiędzy wykładami różnymi tego samego wykładowcy, można to agregować w dowolny sposób, tak aby oceniać katedry, zespoły czy przedmioty i zestawiać je pomiędzy sobą. Oczywiście, aby możliwe było to wszystko, konieczne jest istnienie sprawnej i jednoznacznej w swoich zapisach efektywnej bazy danych, które dokumentują dorobek poszczególnych studentów, pracę nauczycieli, które dokumentują zasoby uczelni. Można to sobie wyobrazić jako taką trójwymiarową kostkę. Na jednej części, czy na jednej ze ścian mamy informacje o studentach, jakie zajęcia realizują, na drugiej ścianie informacje o nauczycielach akademickich, na trzeciej zasoby salowe i rzutowanie w różne strony pozwala na wyciąganie wniosków związanych z zarządzaniem. Czy to są zasoby kadrowe, czy salowe, czy czasowe, salowe, czasowe i kadrowe. Jakie są skutki wirtualizacji w sensie organizacyjnym? Po pierwsze, te skutki przejawiają się w procesach badawczych i procesach nauczania. Po części mogą one obniżać koszty, a po drugie ułatwiać pewne procesy. Wirtualizacja ma także skutki w administrowaniu uczelnią, w tym sensie, że powinna pozwolić na podniesienie jakości usług i zwiększenie szybkości obsługi. Podobnie jest w przypadku bezpośredniego zarządzania. To, że są gromadzone i przetwarzane informacje, pozwala na sprawniejsze realizowanie zadań zarządczych. Aby sieć mogła spełniać zadania, musi być wyposażona w stosowne funkcje i można sobie wyobrażać to, iż te wirtualne zadania realizowane przez sieci uczelniane służą tym właśnie wymienionym tutaj zadaniom.
Można je nieco przybliżyć, podając funkcję dla jednego z elementów takiej sieci, dla wirtualnego dziekanatu w SGH. Mamy właśnie taką nazwę dla tych komputerów, które stoją na korytarzach, a jednocześnie dla części systemu, który w uczelni funkcjonuje. Z dydaktycznego punktu widzenia to jest trzeci, kolejny aspekt wirtualizacji, a więc wirtualizacji procesu nauczania. Wynika możliwość dotarcia do większej liczby studentów i prowadzenia zajęć w oderwaniu od infrastruktury salowej. W przypadku tych uczelni, które mają kłopoty właśnie z infrastrukturą salową, jest to bardzo pożyteczne narzędzie. Natomiast koniecznym następstwem takiej właśnie wirtualizacji nauczania jest zmiana metodyki nauczania i zaakceptowanie innej, być może wcześniej, zbyt wcześnie jeszcze powiedzieć, czy to jest efektywniejsze, czy nie, ale innej metody przekazywania wiedzy i umiejętności. Praktycznie rzecz biorąc, wirtualizacja obejmuje najczęściej te przedmioty nauczania, które z natury rzeczy są łatwiejsze do automatyzacji, do oderwania od bieżącego, czyli w czasie realnym kontaktu studenta z wykładowcą. Jak się wydaje, w pewnym zakresie wirtualizacja jest dobrym narzędziem do uzupełnienia zajęć klasycznych. W ten sposób też postąpiliśmy w Szkole Głównej Handlowej. Jest taki powszechny system uzupełnienia studiów zaocznych. Aby uzupełnić godziny realizowane na studiach zaocznych, wymuszamy kontakt studentów z zajęciami, czy z uzupełnieniem zajęć poprzez internet. W istotnym zakresie taki wirtualny wykład może być dostosowany do percepcji poszczególnych studentów i w odróżnieniu od wykładu prowadzonego w sposób klasyczny, a więc jednocześnie dla kilkudziesięciu czy kilkuset studentów, sprzyja to znacząco indywidualizacji nauczania. I w tym sensie wirtualizacja sprzyja pogłębianiu wiedzy i wzbogaca klasyczne metody nauczania. Z drugiej strony ta głęboka indywidualizacja toku nauczania może oznaczać brak istnienia korzystnych interakcji pomiędzy studentami. W przestrzeni takiej wirtualnej takie interakcje mogą istnieć, ale pozostają wirtualnymi, a więc nierzeczywistymi. I można podobny zarzut postawić tokowi nauczania, który realizujemy w SGH, bo studenci nie są w grupach studenckich, jak mówiłem, ale studenci fizycznie obecni na uczelni mogą tworzyć koła naukowe, działać w organizacjach i nieco trudniej to sobie wyobrazić w przestrzeni wirtualnej.
Myśląc o wirtualizacji, trzeba też myśleć o potencjalnych zagrożeniach, bo szanse są w miarę oczywiste. I te zagrożenia związane są z pytaniami, które przynajmniej dla mnie się nasuwają. Te bilety, które zorganizowaliśmy z Multikina, są tylko pewną formą wspomagania obecności studentów w ankietowaniu nauczycieli. Trochę gorzej jest wyobrazić sobie kontrolę nad aktywnością studentów w wykładach elektronicznych. Uczelnie, racjonalizując swoje działania, oczywiście będą szukały, racjonalizując, obniżając koszty, będą szukały różnych metod na aktywność taką właśnie wirtualną. Myślę, że te doświadczenia, które zbieramy między innymi poprzez tę konferencję, różnorodność metod, które są stosowane w różnych uczelniach, powinny doprowadzić do złotego środka, takiego, który pozwoli nam wspólnie działać dla korzyści polskiej gospodarki. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, teraz oddam przewodnictwo panu profesorowi, a pan profesor